Siemaneczko ludziska, z tej strony wasz host, Max nie umie grać. W nowej serii, jakim jest trzydzieści sekund, akurat wersja zremasterowana, e, Reatomized, jakoś tak. Zaczynamy od razu nową grę, bardzo kiedyś popularny tytuł, nie będę ukrywał. Szkolenie, wyzwanie, zbieranie, przetrwanie, apokalipsa. Szkolenie. Szkolenie jest to zgodnie z zasadami B H P. <laughs> Okej. To jest zbieranie zapasów, przetrwanie obliczenie e, atomowej apokalipsy, szkolenie jest sto procent zgodne z zasadami B H P. Super. No to się, rozpoczynamy szkolenie. Goda czeka. <laughs> Bardzo ładnie, dobra. Witaj na ćwiczeniach atomowych. Weź się w garść i skup się na... Zanim skończymy, dobra? Przykład zbierania, by pominieć moje słowa, ale pamiętaj za każdym razem, gdy zrobisz czerwonymi kolejną atomówkę. Okej. Idź do żółtego X-a. Kto tu pierdzi? A ty pierdzisz tak. Świetna robota, będą e, z ciebie ludzie, e, nie zatrzymuj się. <laughs> e, e, powtórka z rozrywki, znasz procedurę, znasz punkt dużym e, pokój biegnij. Okej. Nieźle, trzymasz formę, ale to nie ostatni taki bieg. Znajdź Timiego. Okej. Koniec zabawy, teraz przechodzimy śmiesznie poważnych spraw, żeby małego, jak najszybciej znajdź małego Timiego. B, b. Żonę. Na szczęście czas jest zatrzymany, więc my poznajemy. Tak, tylko gdzie on jest? Tu mamy gas mask. I też patrzę, aha, tu był. Na szczęście pamiętać układ swojego domu. S M S go znajdą. <laughs> Na szczęście zapamiętasz układ własnego domu. <laughs> Bo bolszewiki cię znajdą. <laughs> Jest najważniejsza, zbierz Timiego, trafi on do wygodnego bunkra jako pierwszy. Okej. Jeżeli chodzi o pomyśl teraz rodziny albo i nie, decyzja należy do ciebie. Eee, Timiego, a teraz zaopatrzyć się w żywność. Okej. Zbierz oznaczoną puszkę zupy. Najśmieszniejsze to jest to, że wiem, gdzie są puszki zupy, ale to musi być oznaczona puszka zupy. Bram, wram. By, ty. Zaraz. Oznacznego, żeby kogoś znaleźć się, nie powstrzymuj się. To jest takie łatwe znaleźć puszkę zupy. W jakimś randomowym pewnie miejscu stoi.
Hmm. Hmm. No tu, tu jest pełno puszek zupy. Dobra. Zupa doskonały wybór, taka puszka to jeden solidny posiłek dla czteroosobowej rodziny. Eee, zbierz znaczoną butelkę wody. Okej. Okay. Żaden amerykański schron nie obejdzie się bez zapasu wody. Okej. Tak na razie ma tyle, wystarczy. Mamy za to inny problem. Eee, na razie możesz nieść ograniczoną ilość przedmiotów, za każdym razem ich coś waży, bierzesz kolejne, musisz rzucić do strony kolejne, które ręka masz. Aha, więc muszę potem iść tu i prawdopodobnie wrzucić to wszystko, co mamy do schronu, dokładnie. Kiedy znajdziesz w pobliżu schronu, wrzucić do niego cały nasiony ekwipunek przy odrobinie szczęścia przetrwał on upadek. Bingo, udało ci się zabezpieczyć mały zapas żywności, wody oraz oczywiście Timmy'ego. No, ile czasu przyjdzie ci spędzić na stronie, więc e, warto zapatrzyć się w radio. Doskonale, nowy film będą wagę złota, nawet on, świat będzie nieco radioaktywny. No, pięć przedmiotów, dobra. System wcześnego ostrzegania daje ci dziesięć sekund na zebranie zasobów i rzucenie ze strony raz się przekonasz, że wystarczająca ilość czasu. Bierz co najmniej pięć przedmiotów lub osób w ciągu kolejnych sześćdziesięciu sekund, dobiegnij do schronu, zanim wskazówka się zatrzyma. Więc zaczyna się prawdziwa zabawa, tak mamy rozumieć. Nareszcie. Żona. No bierz tę zupę, człowieku. Więcej nie zbierę. Jest zbyt ryzykownie.
Jeśli no, co to potrzebne, przetrwanie jest jeszcze nie jest koniec ćwiczeń. Okej. Tak, zebrałem wszystko, panie. Zaczynamy na treningu przetrwania w schronie atomowym. E, się. Okej. Teraz będzie e, jak przetrwać w schronie. Tym teoretycznym oczywiście, nie? <laughs> My tylko na ćwiczeniach jesteśmy. Dzień pierwszy. Okej. Jesteś w schronie, gratulacje, niestety nie koniec ćwiczeń. Wewnątrz bunkra znajdziesz tylko te zapasy i osoby, które zostały wcześniej zebrane z domu. Na razie możesz polegać jedynie na tych kolejnych dni, które będą stanowić dla ciebie lekcję, jak przetrwać, gdy świat ogarnie... O, o, po, Boże. Gdy świat yy, spłonie po prostu. Nie zapomnij rozejrzeć się po schronie, yy, zapoznać się z tym, co, co jest, dowiedzieć się czegoś ciekawego. Ostatni jest, yy, jest ukryty, jeszcze się pojawi. Na dziś najważniejszego każdego dnia należy racjonować wodę i żywność. Bez tego mamy marny los. Dzień pierwszy. Zacząć się z zapewem parę wody, zakup y, zupy. Można też przeczytać symbol butelki lub puszki. No, zarówno jak i żywność zapasy, no, później warto przeczytać. Typowy człowiek może wytrzymać jedynie cztery dni bez wody. I y, co do pożywienia, dłużej o tym polegasz racji żywnościowych. A piesano się mogą zapasy na chorobę. Gdy się ratować w pełnym czasie, bogatej, regularnej diecie. Okej, i tu mamy ten. Dzisiaj nie, dzień pierwszy, ja pierwsza próba w bunkrze, musi się przestać tylko bezpiecznej ciasnoty, ten szum wentylacji, wiesz, to potrafi dokonać pasji, nie masz nic do roboty, lepiej wyszło ćwiczeń. Jutro każuchy pod poduchy. Okej. Aha, i dzień drugi, nie? Dzień drugi. Dzień dobry Państwa. Ufam, że spało się wam <laughs> wybornie. Łóżka wygodne? Nie? Cóż, lepsze nie będą. A zostaniecie tu trochę, więc lepiej się przyzwyczajcie. Dzisiejszy dzień rozpoczyna się racjonowanie, trzeba myśleć regularnie. Później próbujemy czegoś innego. Zainteresowani? Świetnie. Sprawa jest prosta. Prędzej czy później skończą się wam zapasy żywności i wody. Ekwipunek ekwipunkiem. Ale bez picia oraz jedzenia wasz pobyt w tym bunkrze jest, nie, nie skończy się wesoło. Aby uzupełnić braki, czasem będziecie musieli e, wysłać ekspedycję na powierzchnię, przygotowywać ekspedycję na następny dzień przed jej e, wyprawą. Pamiętajcie, że wyprawę nie można wysłać nikogo, kto jest e, wycieńczony. Aha, to jest wycieńczenie będzie. Dla ułatwienia może być przygotowani, przejdziemy się na wycieczki ekspedycji. Nic nowego, nic specjalnego, przynajmniej tak się twierdzi Ted. Mary Jane mówi, że ma się dobrze i nic jej nie trzeba.
Radzi sobie dobrze, ale po prostu nie może sobie dobrego powodu narzekania. Tim jest grzeczny, pyta się, jak długo wytrzymamy. Okej. I rację. I tam trzeba czytać tekst, w którym tam pisze, czy wszyscy czują się dobrze, czy nie ktoś nie jest spragniony, czy ktoś tego. Co my mamy? Okej, wyprawy. Wyprawy na pustkowie to nie żarty, wysłałem zbyt wcześnie bez maski przeciwgazowej mogą skończyć się tragedią. Aha, aha. Mamy inną chorobę, wyślimy na powierzchnię osoby zdrowe i e, odżywione. Chorzy, ranni lub... No, mamy szansę przetrwać powrót, bądź wysłać osobę treningową. Śmiałka. Kto w ekspedycję? Idzie gruba. Dzień trzeci. Co my tu mamy? W związku z tym jedynie ćwiczenia to twój powinien wrócić niebawem. W czasie prawdziwej apokalipsy wyprawy mogą trwać po kilka dni. W międzyczasie no, się będą inne problemy, nie mniej e, trywialne niż kwestie diety. Niektóre z nich mogą wydawać się prawdziwą próbą charakteru, przekona się, jakiej gliny jesteście ulepieni, jak zwykle zaczynamy z rodzina racji czynnościowych, nie chcemy nikogo zabłodzić, prawda? Mary Jane na, a, wyprawa na drzewo, czy niech wraca szybko, gdzie jest, gdzie jest woda, gdy Ted jej potrzebuje. Okej, Dolores po prostu chciałaby trochę wody, Timmy nie potrzebuje wiele, a Feno musi się napić. Więc bach, bach, bach. Jestem wojskowym, więc zasady mi wyobraźni, ale również taki scenariusz filmu chomika dzienni dzieciaków. Zatem uciekł z bunkra. Dzieciakiem nie będzie wychowana tak w końcu się przyjmie świeżego jadła. To samo się przy... Czas na decyzję, czy ugotujesz zwierzaka. Okej. Prze e, przetrwaj szkolenie, okej. Raczej nie będziemy gotować jakiegoś chomika, no szkoda chomika. Zwłaszcza, że żarcie mam. Doskonały wybór. Mały futrzak przybył na władzę i będzie znacznie lepszym posiłkiem za kilka dni. Może jeden myśli zapas, yy, jeśli zapas potrzeb w słonie się wyczerpie. Ted nie jest już spragniony, Dolores nie jest już spragniona, Timmy nie jest już, nie potrzebuje już wody. Okej. Niektóre sytuacje mogą wymagać wykorzystania twojego ekwipunku. Czasami może się okazać, że brakuje ci aparatu, którego przedmiotu, który mogę ci ocenić twój los. Przed wybuchem warto wnieść z strony to, co wydaje się będzie najpotrzebniejsze. Niemniej jednak każdy przedmiot e, e, może okazać się użyteczny, choć chcesz dziś e, porobić, wyczyścić karabin, wyczyścić karabin, e, posłuchać radia, może być cenie, e, okej. Wyczyśćmy, e, wypucujmy karabin. Dzień piąty. O, wróciła. Pobita.
To by pomyślał, utrzymanie broni w niektórym stanie jest bardzo ważne. Pamiętam, że nawet nie zostanie ona uszkodzona. Przynajmniej trafić okazję, by ją naprawić. Wystarczy trochę majsterkowania, by być do, by, by, gumy do żucia i sznurowadła oczywiście. W stylu MacGyvera naprawa. Dobre nowiny, nasza ekspedycja powróciła. Podróżnikiem nie się odejść dodatkowe zapasy, czasem nie będą mieli szczęścia i wrócą do domu paskudnie poturbowani. Albo napromieniowani. Uwierz mi, to drugie jest mało zabawne. Jedzenie w nocy jest stanowczo przereklamowane. Dzisiaj masz podróżnik został ranny, warto opatrzyć go. Mary Jane jest ranna, Mary zasługuje na odrobinę jedzenia, serio. No to jest sam nie, to, ma, spokój poranki, dzień, dzień, to w porządku, Timmy, silny jego chłopiec też sobie radzi. Okej. No i to wszystko, tam nie widziałem, żeby tam więcej potrzebowało. Okej. Rodzina trwała przynajmniej jednego dorosłego. Wysłanie jednego całego wyprawę, niemożliwe kontrolowanie sytuacji. Okej. Bunkrze od czasu do czasu i powtórka. Kiedy wrócą, może okazać się, że ktoś przejął naszą kryjówkę. Okej. Porządna kłódka wytrzyma, ale nie na długo. No mam akurat kłódkę, se wziąłem. Pracowity dzień, cały czas wyspać się jeszcze kilka dam radę. Możliwe, że nie będzie z wami aż tak źle i wkrótce stąd wyjdziecie. Nie mów nikomu, co ci powiedziałem. <laughs> Dzień szósty. Pewnie chodzi o to, żeby tydzień przetrwać. Dopiero co wróciliśmy na zewnątrz, ale spróbujmy jeszcze raz. Na pewno razem chodziło o to wybór five. Okazało się, że wędrowca, który nic który da wam ci się. Natomiast szansę e, obrować miałka i ekwipunkiem. E, nakam swoją kompanię i widzimy się przy wejściu na bunkra. Mary Jane zasługuje na odrobinę jedzonka. Ten dzień ma się lepiej, odkąd po rany. Ted jest, jest bardzo spragniony. Ted chce pić. Mary Jane chce jedzenie. Mam na pewno gdzieś jeszcze jakąś wodę. Dolores chce pić. Timmy, e, Timmy tak, e, jeść. Wy wszyscy pić. Na ekspedycję. Dobra, Timmy, idziesz. <laughs> Posłałem dzieciaka. <laughs> Witajcie, zapewne e, dacie sobie jedno proste pytanie. Po co siedzimy w tym, tym schronie? Dlaczego? Nie pójdziemy na... na w... <laughs> Nie pójdziemy w cholerę. Świetny pomysł, odpowiedź jest prosta. To byłoby samobójstwo. Jeżeli jakimś cudem nie świeci na nas promieniowanie, to na pewno zrobią to gigantyczne skorpiony. Mówię całkiem poważnie. Wasza jedyna nadzieja jest oczekiwanie na ratunek przez naszych bohaterskich chłopaków. Najlepsze jest, co możemy zrobić, to próba nawiązania kontaktu ze wojskiem U S A. E, przygotujcie się na ewakuację. Timmy poszedł za schronem pust e, na pustkowia. Mary Jane mam sobie poradzi. Mam nadzieję, że sobie poradzi. Dobrze. Ekwipunek suitcase. Mam zasługę na odrobinę jedzonka.
Trzeba się napić. E, spragniona i żarcie. Ted i Dolores spragnieni. Nie, ratunek nie idzie dziś, jutro. Jest utrzymanie działającego radia i przygotowanie się do przedmiotu mózgowia. Myślę, że mogą być ostatni, poza waszymi, e, naszymi wojskami, że mogą być grasować bandyci. Nawet komuchy. <laughs> Pomyśl tylko, jak to się stanie, że, e, jeśli czerwoni znajdą na schron. Myślicie tak? Podczas tych ćwiczeń otwarte, gdy, gdy, gdy ktoś puka do drzwi do schronu dwukrotnie, to... Czy to jas jasne? Dwa razy. Dzień ósmy. Timmy wrócił. Pamiętaj, niektóre, niektóre dni wiele może się dziać. Trzeba być gotowy na różne przeciwności losu, dlatego ten dzień jest spokojny. Tak wytrzyma na loterii. Zostajmy to w pełni. Jedz i pić, odpoczywaj. Nawet moment, że bolszewicy cieszą się tymi wykonanymi, tym zawsze bawi. Weźmy, że Timmy jest sobie dobrze, a zuch chłopaków spotkaniu jest bezpieczny. Plus jeden. W ramach tej ekspedycji złożyliśmy wizytę lokalnej placówce, oczywiście nie w celach edukacji, wykluczone, powinniśmy na tym po prostu desperacja. Ta szkoła wypowiada się obiecującym źródłem zapasów. W klasie biologicznej e, stało akwarium, rybki podychały z głodu, ale woda i zbiorniki wciąż nadawały się do picia. Wystarczająco jej napełnienie kilku butelek, plus dwa butelki, proszę. Był weteranem drugiej wojny światowej w swojej pan ciepeć gość pamiątek, między innymi granaty. Bazukę i w pełni sprawną maskę przeciwgazową. O proszę, plus jeden maska przeciwgazowa miał, bo wariat trzymał jakieś śmiecie z drugiej wojny. Klasa geograficzna nie była zbyt fachowo wyposażona, jedynym użyteczna była mapa, która mógł znaleźć naszego miasteczka, lepszy niż nic, nic mapa. Mary Jane y, zjadłby coś, Mary Jane nie jest spragniona. Tety jest głodny, brzuczu właśnie tak jak teraz. Dolores nie jadła spory kawał czasu. Timmy jest bardzo głodny. Okej. Głód, głód, głód i głód. Naprawdę dobrze zapatrzony, wy jesteście ostrożni, nic wam nie grozi, jednak podejmie decyzji mogą znieść się z was w parę dni, nawet tygodni. Podejmuję nie rozwagą, w wyniku jedynie ćwiczenia, jeżeli e, dojdzie do wojny atomowej, nie będzie miejsca na żarty. Dzień dziewiąty. Zjadłeś zupkę? Jane zjadłaby coś, Timmy powinien coś zjeść, Ted nie jest już głodny, Dolores nie jest już głodna. A, Timmy i Mary są jeść. W tym miejscu e, się drzwi, wasz oddział ewakuacyjny powinien wkrótce e, u was być, ale oczywiście zachować ostrożność, scenariusze postapokalipsy grozi różne niebezpieczeństwa. Okej. Timmy jeść, Jane jeść.
Ktoś puka do drzwi. Posłuchajcie, to możemy z trzech urządzeń. Czy otwarcie drzwi, tak. Puka do drzwi. Przysłuchując się uważnie można rozróżnić po powtarzające się sekwencje trzech uderzeń. A oni mówili o dwóch, więc nie. Mówili dwa uderzenia, nie trzy. Słuszna decyzja. To nie byli goście, ci, którzy oczekiwaliście. Ostrożni nigdy nie zawierę. Pamiętaj, postępowanie klucz do naszego przetrwania. Tim powinien coś zjeść. Tim nie potrzebuje wiele, ale na pewno musi pić. Jeść i pić. Ted pić. Głodny wody. Czasem Dolores powinna pić. Tak, Dolores woda. Okej. Okay. Nie jest już głodna wody, więc tutaj woda. E, Ted, Ted chce pić, Ted chce pić. Timmy, e, e, Timmy dostanie zipkę. Już liczyliście owoce przed snem? Was spokój zakłóciło pukanie do drzwi. Ktoś naprawdę chce się do was dostać. Po, po prostu nie nosi ty, tych drzwi. Dwa uderzenia, dwa uderzenia. Okej, dwa uderzenia. Koniec. No, przeżyliśmy, tak? To oznacza... No, dwa uderzenia były. Doskonała robota. Jesteście bezpieczni w nasz... nasi dzielnymi żołnierzami. No, czas na szarlotkę. Zasłużyliście sobie. Będziemy e, dwa dni w schronie. Pierwszy dzień rozpoczęcie ćwiczeń, drugi dzień powrót do szkoły, dziesięć dzień zaczęliśmy ćwiczenia. Przetrwać szkolenie. Super. No to co? <laughs> Samouczek tak, dało się przetrwać, nie? Bo to trzeba było po prostu pomyśleć trochę lepiej. Będzie się swoją przygodą. E, nie, zakończamy. Zakończamy. Tam na dole jest zakończ przygody, które zasłoniłem. No to co? No będziemy się żegnać. Dziękuję bardzo za oglądanie. Spotkamy się już w normalnym odcinku, już nie samouczku. Mam nadzieję, że się trochę nauczyłem, trochę poczytałem. Za dużo czytania. <laughs> Sami wiecie. No to co? Na dole wszystkie linki w opisie, u góry będą karty na inne odcineczki, na które zapraszam. Cześć i czołem, pa do następnego. Oczywiście suba i lajka zostawcie dla nas, dla naszej tej, tej, tej przepięknej rodziny. I dobrej pani Dolores. Cześć, czołem, pa, do następnego. Cześć, pa, było pa.